Środa Popielcowa rozpoczyna czas Wielkiego, Wielkiego Postu, czas nawrócenia tych 40 dni na wzór Chrystusa, który również na pustyni pościł, modlił się, więc ta symbolika 40 dni. Środa Popielcowa rozpoczyna czas Wielkiego Postu. No i trwa też do radosnego święta Zmartwychwstania Pańskiego. Środa Popielcowa z tym gestem naprawdę wymownym bardzo, posypania głowy popiołem, który ma świadczyć o tym, no, o pokorze człowieka, prawda, i uświadamił te słowa, które wypowiada, często są znamienne. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, które mają uświadomić człowiekowi, no, kim jest, do czego zmierza i jakim jest jego życie. Albo też i te słowa, które są takie bardziej może motywujące, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.